Sanktuarium Matki Bożej Różańcowej w Pompejach zostało zbudowane w różnych okresach. Pierwotna świątynia z jedną nawą została wzniesiona w latach 1876-1891, zaprojektowana przez profesora Antonio Cua z Uniwersytetu w Neapolu i mierzyła 420 metrów kwadratowych. W latach 1934-1939 za arcybiskupa Antonio Anastasio Rossiego sanktuarium zostało powiększone z jednej do trzech naw, utrzymując łacińską strukturę krzyżową. Zaprojektowane przez architekta i kapłana Spirito Maria Chiapetta, który również kierował pracami. Dwie boczne nawy, które mają trzy ołtarze z każdej strony, rozciągają się następnie na ambulatoria. Łączna kubatura świątyni wynosi obecnie 40 tysięcy metrów kwadratowych. Fasada świątyni, której budowa rozpoczęła się 15 maja 1893 roku, została zainaugurowana 5 maja 1901 roku. Wzniesiona jako pomnik powszechnego pokoju z woli świętego Bartolo Longo. Zaprojektował ją architekt Giovanni Rispoli z Neapolu. W centrum fasady znajduje się loggia papieska. U góry marmurowy herb papieża Leona XIII. Elewację kończy posąg Matki Bożej Różańcowej o wysokości 3 metrów 25 centymetrów. Dzieło Gaetana Chiaromonte. Dzwonnica wolno stojąca obok sanktuarium to dzieło architekta i sługi Bożego Aristide Leonori. Została zbudowana w latach 1912-1925. Wewnątrz kryje klatkę schodową z 360 stopniami na 36 rampach. Drzwi wejściowe są z brązu ze scenami objawień Najświętszego Serca Jezusa świętej Małgorzacie Marii Alacoque. Na piedestałach trzeciego piętra znajdują się cztery brązowe anioły z trąbami. W czwartej kondygnacji w niszy znajduje się marmurowy posąg Najświętszego Serca Jezusa, który liczy 6 metrów wysokości. Łączna wysokość dzwonnicy to 80 metrów. Znajduje się w niej 8 dzwonów wykonanych przez firmę Marinelli z Agnone.
Monumentalne drzwi z brązu, przez które wchodzi się do centralnej nawy i dwóch bocznych bazyliki, to trzy imponujące dzieła artystyczne, których aparat dekoracyjny zawiera najważniejsze elementy historii sanktuarium Pompejów. Wykonane zostały przez księdza Battistę Marello i zamontowane w latach 2021-2024. Drzwi centralne, zwane drzwiami kościoła pielgrzymującego, mają 5 metrów wysokości i 2,5 metra szerokości. Na drzwiach umieszczono postaci związane z sanktuarium i dziełem świętego Bartolo Longo. Przede wszystkim widzimy twarze papieży Piusa X, Leona XIII, świętego Jana Pawła II, Benedykta XVI czy Franciszka, czcicieli Madonny z Pompejów. Następnie znajdujemy postaci wielu świętych, którzy wspierali i doradzali świętemu Bartolo Longo. Wraz z nimi reprezentowani są ludzie z najdalszych, odległych miejsc, którzy pielgrzymują do sanktuarium pod opiekę Najświętszej Dziewicy. Kolejne drzwi to drzwi świętego Bartolo Longo, przez które wchodzimy do prawej nawy świątyni. Zostały one zainaugurowane 26 października 2023 roku i tworzy je 8 paneli reliefowych ze scenami z życia założyciela sanktuarium i dzieła Pompejów. Na górze w dwóch panelach znajdują się portrety świętego Bartolo Longo w geście przekazania modelu sanktuarium z dzwonnicą oraz hrabiny Marianny de Fusco, która przyjmuje ten model i jest gotowa wesprzeć jego realizację. Pozostałe panele prezentują dalsze dzieje powstawania sanktuarium i dzieł z nim związanych. Ostatnie drzwi to drzwi Dziewicy, przez które wchodzimy do lewej nawy bazyliki. Zostały poświęcone 31 maja 2024 roku i są dedykowane tajemnicom Różańca Świętego, który pomaga kontemplować rolę Maryi w historii zbawienia ludzkości.
Strop centralnej nawy zdobi fresk wykonany przez rzymskiego malarza Vincenzo Palottiego w 1888 roku i przedstawia ostatnią chwalebną tajemnicę Różańca Świętego, czyli ukoronowanie Najświętszej Maryi Panny i chwałę świętych. Wielka kopuła bazyliki wznosi się na wysokość 57 metrów. Fresk kopuły został wykonany przez Angelo Landi di Salo i przedstawia wizję lub marzenie świętego Dominika, w którym Matka Boża Różańcowa bierze pod swój płaszcz świętych i wiernych. W dolnej partii święty Dominik w otoczeniu aniołów i dominikańskich świętych. Wzdłuż bębna, który jest podstawą kompozycji, są przedstawieni papieże Pius X i Leon XIII, grupa sierot, biskupi Antonio Anastasio Rossi i Vincenzo Celli, założyciel święty Bartolo Longo z grupami synów i córek, Pius XI i Pius XII. Pod gzymsem kopuły czytamy: We mnie każda łaska drogi i prawdy, każda nadzieja życia i cnoty. W rozpiętościach kopuły cztery freski w okrągłych plafonach przedstawiają istotne fakty z historii sanktuarium. Prezbiterium bazyliki otoczone jest marmurową balustradą z kolumnami i czterema bramami. Pięć posągów reprezentuje miłość, nadzieję, religię, czystość i wiarę. W niszach symbole czterech ewangelistów. Freski i mozaiki z Carmini's Hall of Art w Wenecji przedstawiają kobiety Starego Testamentu wśród aniołów i świętych. W apsydzie wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny do nieba, dzieło Fermo Tarani. Po lewej herb papieża Piusa XI, a po prawej Bartolo Longo. Ikona Matki Bożej z Pompejów przedstawia Matkę Bożą tronującą z Jezusem na ręku. U jej stóp święty Dominik Guzman i święta Katarzyna ze Sieny. Maryja w lewej ręce ma różaniec, który podaje świętej Katarzynie, podczas gdy Jezus, spoczywając na jej prawej nodze, podaje różaniec świętemu Dominikowi. Obraz jest zamknięty w złotej brązowej ramie, ozdobionej 20 tajemnicami Różańca Świętego.
Ikonę otrzymała siostra Bartolo Longo, Maria Concetta de l'Itala z klasztoru Rosaliello w Porta Medina w Neapolu. Obraz przybył do Pompejów 13 listopada 1875 roku. Obraz wymagał renowacji, którą natychmiast przeprowadził Guglielmo Galella. Został umieszczony dla czci wiernych 13 lutego 1876 roku. Później Bartolo Longo powierzył ikonę neapolitańskiemu malarzowi Federico Maldarelli do dalszej renowacji, prosząc również o przekształcenie oryginalnej Świętej Róży z Limy w świętą Katarzynę ze Sieny. W 1965 roku podczas renowacji przeprowadzonej w Papieskim Instytucie Benedyktynów w Rzymie pod nakładającymi się kolorami w poprzednich interwencjach odkryto oryginalne kolory, które ujawniły rękę utalentowanego XVII-wiecznego artysty szkoły Luca Giordano. Obraz został następnie koronowany przez papieża Pawła VI w Bazylice Świętego Piotra na Watykanie 23 kwietnia 1965 roku. Relikwiarz świętego Bartolo Longo, eksponowany obecnie w bocznej kaplicy bazyliki, mieści w sobie figurę z żywicy, która kryje jego śmiertelne szczątki. Do 2014 roku twarz i ręce dzisiejszego świętego były wykonane ze srebra przez złotnika Franco Scarmillati z Rzymu w 1980 roku z okazji jego beatyfikacji. Obecnie figura jest ubrana w płaszcz rycerzy zakonu Grobu Świętego w Jerozolimie, do którego należał Bartolo Longo. Nawy boczne bazyliki mają po trzy ołtarze każda. Po lewej stronie znajdują się ołtarze poświęcone świętemu Wincentemu Ferrero, świętej Małgorzacie Maria Alacoque i świętemu Tomaszowi z Akwinu. Po prawej stronie ołtarze dedykowane świętemu Dominikowi Guzmanowi, świętemu Franciszkowi z Asyżu i świętemu Alfonsowi Marii Liguori.
Za ołtarzem głównym, od lewej do prawej, mamy ołtarze świętej Róży z Limy, świętego Jana Chrzciciela de la Salle, świętego Piusa V i świętej Katarzyny ze Sieny. W ambulatorium pokrytym kolorowymi marmurami łuki zdobią mozaiki, na których przedstawiono wezwania litanii loretańskiej. W ołtarzach bocznych bogate mozaiki z tajemnicami różańca, wykonane przez Szkołę Mozaiki Watykańskiej. Myślę, że na koniec warto poświęcić chwilę uwagi życiorysowi świętego Bartolo Longo. Przyszedł on na świat 10 lutego 1841 roku w Latiano we Włoszech. Jego ojciec, Bartolomeo, był lekarzem, a matka Antonina z domu Luparella prowadziła dom. Od najmłodszych lat ta pobożna kobieta uczyła Bartłomieja modlić się na różańcu. Bartłomiej w wieku 5 lat został wysłany do kolegium braci szkolnych, gdzie otrzymał wszechstronne wykształcenie, także muzyczne. Grał na fortepianie i flecie, został dyrygentem szkolnej orkiestry. Wykazywał duże zdolności literackie, interesował się także fechtunkiem i tańcem. W 1858 roku wstąpił na Wydział Prawa w Neapolu, gdzie masoneria rozszerzała swoje wpływy, a niektórzy wykładowcy jawnie występowali przeciwko Kościołowi. Wtedy wiara Bartola uległa załamaniu. Wstąpił on do sekty spirytystycznej i w krótkim czasie został kapłanem szatana. Pewnego dnia zdawało mu się, że słyszy błagalny głos zmarłego ojca, który nawoływał go do powrotu do Boga. Zdesperowany poprosił o pomoc przyjaciela rodziny, profesora Vincenza Pepego. Długie rozmowy z przyjacielem przekonały go do opuszczenia sekty. Bartolo trafił do dominikanina ojca Alberto Redentego, gdzie odbył spowiedź.
Towarzyszką jego życia i małżonką została owdowiała matka pięciorga dzieci, hrabina Marianna de Fusco. Bartolo jako początkujący adwokat został administratorem dóbr hrabiny i prawnym opiekunem jej dzieci. Pierwszy raz do Pompejów Longo udał się w sprawach majątkowych hrabiny de Fusco. Podczas spaceru po okolicy wpadł w stan rezygnacji i przygnębienia. Pisał wtedy: Pomimo pokuty wciąż gnębiła mnie myśl, że należę do szatana i nadal jestem jego niewolnikiem, a on oczekuje na mnie w piekle. Rozważając to, popadłem w rozpacz i byłem bliski samobójstwa. Wtedy usłyszałem w moim sercu echo słów ojca Alberta, powtarzającego za Maryją: Ten, kto propaguje mój różaniec, będzie zbawiony. Te słowa oświeciły moją duszę. I tak doszło do tego, że Bartolo pozostał w Pompejach i oddał się budowie kościoła dla mieszkańców wioski. Założył czasopismo Różaniec i Nowe Pompeje, które po dziś dzień jest drukowane i rozprowadzane po całym świecie. Niewielki kościół wyrósł na potężne sanktuarium Matki Bożej Różańcowej. Był także inicjatorem odmawianej po dziś dzień przez miliony wiernych modlitwy 15 sobót. Napisał wiele modlitewników, nowen, rozważań. Szerzył przekazaną w objawieniu Matki Bożej nowennę pompejańską, zwaną nowenną nie do odparcia. Jak stwierdził w swojej suplice do Królowej Różańca Świętego, różaniec jest jednocześnie medytacją i prośbą. Wytrwałe błaganie zanoszone do Matki Bożej opiera się na ufności, że macierzyńskie wstawiennictwo wszystko może uzyskać od serca Syna. To dzięki jego inicjatywie w 1883 roku papież Leon XIII ustanowił październik miesiącem szczególnej modlitwy różańcowej. W ostatnich miesiącach swojego życia Longo cieszył się wspaniałą przyjaźnią innego świętego, doktora Moscatiego, który został jego lekarzem. Giuseppe Moscati widział adwokata ostatni raz rankiem 5 października 1926 roku. Tego dnia powrócił do Neapolu i nie wiedząc jeszcze o tym, że Longo zmarł, powiedział do rodziny: Bartolo poszedł do nieba. Ostatnie godziny życia sędziwy adwokat spędził na modlitwie różańcowej, otoczony przez swoje ukochane pompejańskie sieroty. Jego ostatnie słowa brzmiały: Moim jedynym marzeniem jest zobaczyć Maryję, która mnie uratowała i która mnie wyrwie z szatańskich sideł.
Dziękuję za oglądnięcie mojego filmu. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie, do pozostawienia komentarzy i lajków. A jeżeli uważasz, że moja praca na to zasługuje, to możesz postawić mi wirtualną kawę. Link na dole w opisie filmu.